Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze scenariusza W Cieniu Rywala w grze The Sims 4. Nasza nowa sobie właśnie tutaj wstała. Mamy wtorek, czwartą rano. Bardzo wcześnie jak na taką wielką miejską babkę. Ale między odcinkami zmieniłem trochę ten gabinet. Starałem się go zrobić w podobnym stylu do tego mieszkania, pomijając te takie trochę wampirze rzeczy, jak te takie świeczki i w ogóle, ale też trochę w kolorach nowy. Z tego, co patrzyliśmy ostatnio, jej ulubionymi kolorami jest czarny, biały, zielony i szary. Ten zielony to taki trochę podchodzący bardziej pod niebieski i ostatecznie ten gabinet wyszedł troszeczkę bardziej niebieski, ale mam nadzieję, że wyszedł całkiem ok. Dodatkowo ona miała już, jako że zaczęła karierę na czwartym poziomie, to dostała już nagrody z poprzednich poziomów, czyli ten zegar, tutaj jakąś kupę jakichś kaset, innych takich rzeczy i ekspres do kawy, co myślę, że przyda nam się bardzo, jako że teraz zaczyna ona już swoją pracę. <clears throat> Więc może wystartujmy.
Oh. Ah.
O, tym razem ona naprawdę śmierdzi, a nie leci jej para, więc myślę tak. Poznawanie potrzeb. Wiem, jak się poznaje, jak zaspokajać potrzeby. Spokojnie, krok. Dlaczego? No, to się nazywa szybka kąpiel.
Oh. Hey, Ravoy.
No, dobrze, najpierw sobie skorzystaj, a później idź weź prysznic. Na którą ona w ogóle ma do pracy? Na 9. A, no to jeszcze chwilkę czasu. Ona w ogóle ma jakieś tutaj bardzo dobry żołądek, bo ona rzadko jest głodna. Ale z tych swoich cech, które tutaj ma, nie ma nic związanego z potrzebą głodu. I tak, wiem, że ten pierwszy odcinek był bardzo długi, bo miał lekko ponad 40 minut. Nie do końca jeszcze wiem, jakie odcinki nagrywać, jakiej długości. Ja najbardziej lubię takie 34-35 minut, coś takiego. W okolicach 40, ale mniej niż 40, ale więcej niż 30.
Minista.
Dlatego postaram się takiej długości odcinki nagrywać.
Alimposa.
Dzisiaj myślę, że rozegramy sobie ten jej pierwszy dzień w pracy. Zobaczymy, czy coś się wydarzy w związku z Luisem, bo ten facet naprawdę okropny, okropny gość.
Ebor. Bawosa. Bawosa. Then.
Zacznijmy może sobie od tego też, że zrobimy jej te ubranie na zimną pogodę, bo mimo że w ostatnim odcinku, jak byliśmy w tym parku i w ogóle na festiwalu, to nic nie wyskakiwało, że jest jej zimno, to ja myślę, że latem jest takim odkrytym brzuchem. To nie jest do końca dobry pomysł. Więc ja bym w sumie zmienił tylko tą kurtkę w drugiej opcji. Coś podobnego stylem. To nie jest podobny stylem. Ja się nie znam na stylu, ale spróbujmy dobrać coś, co by pasowało do niej, a nie ma tutaj czarnej opcji. O! W sumie? Ładna. I ładnie pasuje. Nie wiem, czy pasuje do końca do tej czapki, ale jest ok. Gitara mi tutaj się coś przesunęła w pokoju i coś strzeliło. Nie wiem, czy było to słychać na nagraniu. Mam nadzieję, że nie. Tak, czy ona ma wszystko spełnione w pracy? Tak, nawet te ciemne zadania ma spełnione, więc teraz tylko czekać, aż praca się zacznie, więc myślę, że możesz chwilkę sobie o właśnie pograć w grę. Tak, niech ona czyta nam tutaj w myślach. Jesteśmy już jednością z naszą nową. Co oni z tym poznawaniem potrzeb? Dobrze, nacisnę to, bo... Ale to jest... Po co nam to? Nie chcę tego. Zakończ to. A chodźmy może zobaczymy, czy Salim jest w domu. Odwiedzimy go. O, da się tak, żeby wyszedł przed mieszkanie? A to jeszcze super by było, bo nie musielibyśmy wczytywać. Halo, puk, puk. Salim, jesteś w domu? No nie. Czy ty też nosisz torbę? Czy ty też nosisz torbę? Czy tutaj da się... Głosowanie jest zamknięte i oni tak teraz do weekendu będą chodzić w tych torbach. Pokaż się. Tak. Załóż torbę. Salim, proszę. Ściągnij torbę. No cóż. Nic chyba na to nie poradzimy. Poplotkujcie sobie jeszcze raz o samych sobie.
Bostabud Waffle Humorshi.
Tak, idziemy do pracy niedługo.
Malapo Algaba. Simre. Orch Variki Rixona.
No, Salim.
Binkoba Sheshere. The Gluna Tweed.
Boże, te torby.
Rabla. Hasten Quo.
Vula Shaka Teeb.
Leave Alka.
To jest jakaś zmora tej gry.
Shaw. Bagley.
Dostaliśmy sławki.
Shimmeray Jabeen Sloth.
To dobrze. W ogóle mamy tutaj te fajerwerki. Myślę, że fajerwerki to akurat moglibyśmy sprzedać, bo
Ah. <laughs>
wątpię, żeby one były nam użyteczne.
Back
Ale to ma leczko voodoo.
Malden Arrow. Here's the Gibaru.
Nie, może nie będziemy Salimowi wbijać igieł w plecy.
Quad Nelter. Lanji Kilo. Lindsay Sharg.
O, teraz a tutaj coś się pojawiło, czy... Nie, myślałem, że jednak możemy coś zmienić, ale jednak nie, niestety.
Anifazoo Pliva
O tak właśnie. Kupiłem tutaj jeszcze jej gitarę, dlatego że ona tutaj ma, że lubi muzykę. I zostawiłem też to radio, które tu oryginalnie było w tym pokoiku, więc może w wolnych chwilach też pouczyłaby się gry na gitarze, ale czas iść do pracy. Jaki sweterek. To bym nie powiedział, że to pasuje do niej, ale dobra. Zobaczymy się, jak coś ciekawego wydarzy się w pracy. Okej, nowo wróciła z pracy i dostała awans na stanowisko kierownik projektu, więc super, zostaliśmy jeszcze hiper hipstera, zaraz zobaczymy, co to jest. W międzyczasie, jak jej nie było, Louis nie odezwał się. W pracy chyba też nie mieli żadnej interakcji, bo żadne okienko nie wyskoczyło. Jedyne, co się stało, to pani albo pan, nie widziałem, bo miał torbę na głowie, przyszło i powiedziało, że nie może dosięgnąć naszej skrzynki pocztowej i życzy nam powodzenia w wyciąganiu listów, więc ja jestem bardzo ciekawy, jakim cudem mogła dosięgnąć i która to w ogóle jest nasza. Bo teoretycznie w każdą możemy kliknąć. Nie wiem, nieważne. Ważne jest to, że dostaliśmy awans i teraz musimy oczywiście awansować na kolejne stanowisko, czyli kapitan rozwoju, kończyć zadanie codzienne i opcjonalnie zmodyfikować grę. Dobrze, to zrobimy mody, zrobimy te zadanie dzienne, ale na razie zobaczmy, co ona tutaj dostała. Aha, to kanapa jest. A jest w kolorze fioletowym? Jeśli tak, to... No tak średnio nam ta kanapa pasuje tutaj do tego mieszkania. Ale niech sobie już tutaj na razie stoi, skoro tutaj ona ma jakieś specjalne chyba nie. Skoro na razie tutaj stoi, to niech stoi. A my zjedzmy sobie coś w tym czasie, ale teraz po pracy, bo w końcu trochę zgłodniała, ale mamy jeszcze tą sałatkę, prawda? Tak, mamy. Po co marnować jedzenie? Tak z takich kwestii organizacyjnych chciałem powiedzieć, że zdecydowałem, że scenariusze będą
Dubma Blurson. <laughs>
Nie dziękuję. Będą pojawiać się co poniedziałek, a w ciągu tygodnia następnego, w ciągu tego tygodnia pojawią się jeszcze dwie serie z dwóch gier. Jedna to będzie inna część Simsów, a ta trzecia seria to zobaczycie. Nie chcę na razie spoilerować. O, Salim dzwoni. Czyli jednak randka się opłaciła. To bardzo dobrze. Wyskoczyło nam jakieś coś z Salimem. A! Nowa podziwia Salima. Musiałem się zastanowić, czy to Salim ją nas podziwia, czy my jego. Ale my jego. Okej. Dobrze, więc czyli udało się spełnić to, że są przyjaciółmi.
Ah.
A ta Męta się nie odzywała, więc całe szczęście.
Mitzel.
Tak, idź sobie skorzystaj i może zmodyfikujemy tą grę, a zadanie dzienne to jest pewnie dalej programowanie. Tak. To myślę, powinno jej się zaliczyć programowanie, jeśli będzie modować grę. O, moduj Simsy będziesz modowała. Taki trochę Matrix zrobimy. O! Hej Nowa, chcę Cię poinformować, że bardzo podoba nam się, jak pracujesz. Radzisz sobie świetnie. Pamiętaj, jeśli będziesz zawsze przychodzić do pracy, nie będziesz się spóźniać, będziesz w dobrym nastroju oraz rozwiniesz wszystkie wymagane umiejętności, zasłużysz na awans. Dziękujemy. A to Aaron. Aha, czyli to nasz jakiś tam współpracownik, ok, albo szef potencjalny. Dobrze. Aha. Ale my mamy lalkę voodoo. Czy tak nam zatrybi? Tak. Jej. Dobra. Ale widzę, że to zmodyfikowanie gry jest opcjonalnym zadaniem, więc czy nam tutaj...
Quex.
Tak, programowanie nam leci od modowania gry. Dobra, czyli zaliczymy jedno i drugie naraz. Czyli idealnie. Aha, i do następnego awansu potrzebujemy piątego poziomu. Ale to widzę, że to też idzie bardzo szybko. Jakby...
When.
Huh.
Myślę, że to będzie tak, że te scenariusze będą miały simów bardzo przygotowanych do nich i będą one łatwe. No bo skoro nowa miała już trzeci poziom i tak naprawdę karierę zaczęła od czwartego, to w połowie scenariusz jej był już zrobiony.
<laughs> Quack.
Więc, ale no, jest to scenariusz, który był zaznaczony jako dobry na początek, więc czego się dziwić, że pójdzie, myślę, szybko.
Oh. Uh-huh.
I patrząc na to, że ona w sumie mogłaby dostawać tak co drugi dzień awans, to nie wiem, z 4-5 odcinków może wyjdzie z tego i ruszymy z następnym scenariuszem.
Yish. Uh-huh. Uh-huh.
Ale na razie skupmy się na nowej. O, hej sąsiedzie, nudzi mi się, chcesz spędzić trochę czasu? No, chodź.
Whoa.
Do pracy, odczuwając pewność siebie, dobra. To się załatwi jutro. A ty na razie chodź. Puść Salima, czy Salim już sobie... Aha. Salim już sobie poszedł. Dobrze. To wróćmy do programowania jeszcze, bo chciałbym, żebyś wbiła ten piąty poziom. Mało zostało. Tak, możesz wbić. Bo mało zostało, a akurat mielibyśmy wszystko zaliczone do następnego awansu. Okej. Wbite. To teraz... Idź spać. Skoro już jesteś troszeczkę zmęczony, napisz wtyczkę lub wirusa. Dobrze, napiszemy. Ale to już jutro. Bo jutro też idziesz do pracy, tak? Tak, i też na 9:00. Okej. To zobaczymy się z samego rana. Okej, nowa wstała, ale jak widzę, dzisiaj mamy zimową fiestę,
Mm. Ah. Pame Snurzo.
więc do pracy nie będzie dzisiaj chyba raczej szła. Ale mimo wszystko zadbajmy o jej potrzeby przed tą 9:00, żeby nie było niespodzianki, że jednak do tej pracy pójdzie.
Hmm.
Chociaż wydaje mi się, że jest to święto, które jest wolne, a może nie.
Wydawało mi się, że ta zimowa fiesta była wolna od pracy. No cóż, zjedz sobie i spróbujemy ci dodać pewności siebie. Może się odśwież? Nie wiem, tutaj powinno być napisane. Niech twoja synka umyje zęby przy zlewie i podniesie się na duchu przy lustrze. O, dobra. To umyj zęby i podnieś się na duchu.
Mm-hmm.
Oj tak, tak, piękna jesteś, piękna.
Mm-hmm.
Nie wiem jak było w ogóle, ale ja zawsze zapominam o tej interakcji mycia zębów.
Brifova. Wanji?
Jakoś tak.
Oh, Nerba Smeeb. Oh.
Tak, podnosisz się na duchu, bo nie potrzebujesz pieluch.
Benaya. Oh, Jorg. Eric has the new.
Ciekawe. No w sumie pocieszające to jest.
Una. <laughs>
O! Jest pewna siebie, dobrze, tylko żeby nam to <laughs> nie zniknęło. To może jeszcze raz. Umyj zęby. Tak. Tak wiesz, dla pewności, że wszystko czyste. Żeby nam to nie minęło. Pięknie, pięknie. Tak, sprzątnij i zaraz zobaczymy. Naprawdę? 24 godziny? Przecież z Salimem. A, bo ona rozmawiała z nim przed pracą. Dobra. Okej. Mam ochotę spróbować czegoś ekscytującego, czegoś w stylu zmiany pracy. Co sądzisz? I za głosem serca.
Ube Naba. Huh.
Spieść wodę i do pracy. A, możesz iść do pracy, dobra. Czyli do pracy. Ona też jakby nie ma tutaj żadnej z tych tradycji, żeby była jej ulubioną, więc w sumie... A też no nie oszukujmy się, u nas w Wigilię też bardzo dużo osób pracuje. Ale standardowo zobaczymy się, jak coś ciekawego się wydarzy w pracy albo Nowa wróci. O! Czyli tak jednak pan listonosz pod tą torbą. Nie mogę z tych toreb. A dzisiaj? Dasz radę?
Ooh, dua.
To ja nie wiem, o co ci chodziło, gościu. Okej. Pod presją. Nowy projekt, nad którym pracuje Nowa, jest już opóźniony. Czy Nowa zmusi wszystkich do dłuższej pracy po godzinach, czy spróbuje przekonać swojego szefa, że potrzebuje więcej czasu?
Przykręć śrubę, myślę. Uf, terminy udało się dogonić i kierownictwo wyższego szczebla jest zadowolone. Zespół, w którym pracuje Nowa, narzeka dość głośno, ale przynajmniej tym razem ma do tego powód.
Ah, that's Una.
Poprawa oceny mała. O, zawsze się przyda. Okej. Wróciła z pracy i niestety dzisiaj nie udało się zdobyć awansu i dlatego jest smutna przez to, że musiała podkręcić śrubkę współpracownikom.
Oh, Aura.
Ale myślę, że jeszcze możemy postarać się tutaj coś zrobić
Nipto Suna.
z tymi tradycjami, żeby też jutro nie była smutna.
Aura.
Może odwiedźmy Salima i razem spędzimy ten czas? Idź. Będzie przecież smutno siedzieć sama. Może Salim też da nam coś do zjedzenia? Bo jak wcześniej mam wrażenie, że nie spadała ta potrzeba jakoś tak. To teraz, odkąd zaczęła dopracować, no ale zrozumiałe, tak siedzi w pracy, no to jest głodna. Salim, bracie, gdziekolwiek tu jesteś. Zapukaj. Jesteś w domu? Halo? Salim? Aha. Dobra. Ciekawie. Nie ma go. A czy tutaj przy tym naszym... Nie, też nic się tutaj nie odbywa. No dobra, to po prostu pójdźmy do domu. Nie będziesz siedzieć w jego pustym mieszkaniu. Fail. Ale on tu jest? Przepraszam bardzo. Gdzie? Gdzie on jest? Szaja się gdzieś pewnie tutaj, no ale w mieszkaniu go nie ma, to idź do siebie. Kto to? Anaya Young. Może tutaj jego randkowiczka, z którą Salim się umawia. Dobrze, weź prysznic, a później zjedz sobie. Niestety będziemy mieli chyba święto takie trochę zepsute i jutro też stanie w marnym nastroju. Tak, zróbmy sobie jakiś chlebek, ale no trudno. Już przecież uzgodniliśmy, że jest to kobieta, która bardziej goni za karierą i samorozwojem niż takimi zwykłymi rzeczami. To jest też troszkę, wiecie, jak w tych takich typowych romantycznych filmach, że jest gościu, który pracuje w korporacji. Nie, jest babka właśnie, która pracuje w korporacji i ona nie wierzy w ducha świąt, ani nic, i tylko pracuje w ogóle, a później przyjeżdża do swojej rodzinnej miejscowości i tam jest jej miłość z dzieciństwa i tak dalej, i wiecie, i on budzi w niej ducha świąt i bla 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 bla.
Uh-huh.
Zobaczmy, jak będzie wyglądał ten chlebek.
Tam ktoś w ogóle chodzi pod podłogą. Nie wiem. I właśnie, to miało być upiorne mieszkanie, a na razie nic upiornego się tutaj nie stało.
Aha.
Więc też bardzo ciekawe. No w nocy też nic się nie dzieje. Tak, chlebek. Mleczny bez laktozy. Schowajmy do lodówki, żeby się nie zepsuł. Zjedz sobie. I myślę, że możesz sobie coś obejrzeć. O, tak z komikiem. Żeby się też troszkę... Co ty tu chcesz? Nie być... Mikołaj! A Mikołaj też ma torbę. Halo. Co to za jakieś... Ech.
Oh.
Zapoznaj się z Mikołajem, jak już do ciebie przyszedł. Czy ty możesz poprosić Mikołaja o prezent? Halo? Jeju, ale gdzie to by tutaj było? O jest, poproszę o prezent. Tu sobie usiądź.
Bon and Gravi?
Oh,
Oh. Oh.
Okej. I co dostałaś?
Ooh, Schwabi.
Halo, przeklikałem. Czy ty dostałaś część do ulepszeń? O nie. Czy teraz się nie dowiemy, co ona dostała? Części do ulepszeń dostała. Mhm. Ciekawe. Myślę, że nie przyda ci się to, ale zawsze coś. Muszę sobie trochę jeszcze pogadać z Mikołajem. Dlaczego cię straszy? Co to jest Louis przebrany za Mikołaja?
Ooh, Kimba.
Jakiś ten Mikołaj taki dziwny.
Ooh.
Nie Salim, bo my mamy tak, do pracy na jutro. Więc myślę, że nie. Myślę, że powinniśmy już... Albo zostaw Mikołaja i położymy się już spać. Jak już jest prawie 22, a jutro do pracy na rano, to myślę, że to jest idealny czas na położenie się i na zakończenie odcinka, więc dziękuję, że byliście ze mną i I znowu w tych jej pierwszych dniach pracy. I czujcie się wolni do komentowania odcinka, dodawania jakichś rad, do swoich opinii na temat jego. Chętnie poczytam i popiszę z wami w tych komentarzach. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku na tym kanale. W innej serii, ale na tym kanale. Więc pa!